Witam serdecznie wszystkich. Chciałbym Was zaprosić do oglądania moich przygotowań do najbliższej walki, która już jedenastego września odbędzie się na Białorusi w Mińsku. To będzie to gala A C A sto dwadzieścia osiem. Moim przeciwnikiem będzie bardzo mocny Ewgenij Gonczarow. Serdecznie zapraszam. Środa. Dzień sparingowy. Dzisiaj będą bardzo mocne, agresywne sparingi. Znowu będą bić mnie po głowie, ja będę płakał.
Cześć, nazywam się Adam Grabowski, jestem trenerem e, parteru W C A, czyli między innymi też Daniela Omielańczuka. E, a propos Daniela, niestety jego e, przeciwnicy nigdy nie mieli e, szansy na to, żeby zobaczyć, jak Daniel dobry jest w parterze, dlatego że bez, przeważnie padają już bez, bez życia na, na matę. Daniel jest bardzo lotny, jeżeli chodzi o parter i e, nawet pomijając jego dużą wagę. Wiadomo jest to, że jednak te wagi ciężkie nie poruszają się tak dobrze, e, tak szybko, zwinnie jak wagi lekkie. Natomiast e, Daniel w swoim arsenale technik ma, ma e, bardzo dużo technik parterowych i e, prędzej czy później mam nadzieję, że kibice to zobaczą, jak Daniel jest płynny i dobry w parterze. Daniel nigdy nie skupia się na swoich przeciwnikach, tak? On zawsze jest skupiony tylko i wyłącznie na, na sobie, patrzy na, na to, co, co on ma mocne i zawsze staramy się podciągnąć Daniela do góry, nie patrząc, co, co robi w ogóle przeciwnik.
Na pewno jest coraz lepszy. To, co powiedziałem w poprzedniej wypowiedzi, że na, na, na wygraną nie składa się tylko i wyłącznie to, czy jestem zdrowy, silny, mocny mentalnie i tak dalej, tylko też doświadczenie, technika i poznanie siebie. Tak więc yy, myślę, że w tym jest dużo, pra- dużo prawdy. On oczywiście zapewne o, o tym też żartował troszeczkę. Natomiast ja wierzę, że yy, to jest szczyt yy, formy na ten moment Daniela. Czy szczyt, szczyt w ogóle kariery zawodniczej właśnie przypada wbrew, wbrew reszcie sztuk sportów walki właśnie w wieku trzydziestu, trzydziestu paru lat. E, właśnie Daniel jest w szczycie swojej, swojej jakby kategorii wiekowej, że tak powiem. Mając trzydzieści osiem lat, na ten moment jest optymalnie przygotowany fizycznie, jest optymalny, optymalnie przygotowany technicznie, jest optymalnie przygotowany też, jeżeli chodzi o doświadczenie. I to jest właśnie ta wypadkowa, to jest coś, co, co definiuje nasze, nasze M M A, że w każdym etapie naszej kariery mamy, mamy jakieś inne narzędzia do, do, do użycia i one się wszystkie składają w całość tak naprawdę, tak jak powiedziałem, w wieku trzydzieści, trzydzieści plus.
Dobra, to ja opowiem. Dzisiaj czwartek było brazylijskie jiu-jitsu, no-gi pod M M A. Były technika, zadaniówki i waleczki, tak, w jiu-jitsu. Prowadził Adam Grabowski, niezmiennie czarny pas B J J, no gi i gi.
Ostatnio Daniel miał urodziny i wydawałoby się, że zawodnik czym starszy, tym gorszy. Absolutnie nie. On z roku na rok jest coraz bardziej przystojniejszy, ale przede wszystkim jest coraz lepszym fighterem i nie mam żadnych wątpliwości, że kolejny spektakularny bój w wykonaniu Daniela i trzymajcie mocno za niego kciuki.